Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Czcigodni współbracia w kapłaństwie, drodzy bracia i siostry, to już 20. raz, jak gromadzimy się tutaj w sanktuarium Matki Bożej Pokoju, aby obchodzić Dzień Pamięci błogosławionego Stefana Wyszyńskiego. Przez wiele lat, jak tutaj przybyłem, pracuję 12 lat w sanktuarium w Stoczku. Na początku modliliśmy się o rychłą beatyfikację kardynała Stefana Wyszyńskiego. Zawsze taki każdą rocznicę jego uwięzienia, każdy dzień pamięci kardynała Stefana Wyszyńskiego przeżywaliśmy w takim duchu. I zobaczcie, no Pan Bóg nas wysłuchał, tak trzeba powiedzieć. Przyjął naszą modlitwę, cały Kościół modlił się też do Boga w tej intencji. A teraz już od 4 lat właśnie spotykamy się na kolejnym dniu pamięci kardynała Stefana Wyszyńskiego w rocznicę jego uwięzienia tutaj w Stoczku Klasztornym, ale już jako czcimy go błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Moi drodzy, ten dzień zawsze przeżywamy w naszym sanktuarium tak uroczyście, odświętnie, ponieważ obchodzimy tę kolejną rocznicę, 72. jego tutaj uwięzienia w Stoczku Klasztornym. Jest to drugie miejsce jego uwięzienia. Wszystkich miejsc warto o tym przypominać nam. Było 4: Rywałd Królewski koło Grudziądza, Stoczek Klasztorny, drugie miejsce uwięzienia, trzecim miejscem był Prudnik Śląski, czwartym miejscem była Komańcza. Tutaj spędził prawie cały rok w więzieniu od 12 października 1953 roku do 6 października 1954 roku. Moi drodzy, warto podkreślić i też zauważyć, że tegoroczne uroczystości, Dzień Pamięci kardynała Stefana Wyszyńskiego, który przeżywamy w roku wyjątkowym, bo przeżywamy w roku jubileuszowym w Kościele, który obchodzony jest co 25 lat, a więc też jest za co Panu Bogu dziękować. Ja zawsze mówię sobie i wszystkim, do których przepowiadam, że to jest łaska. To jest dar, jaki otrzymaliśmy od Pana Boga. Pamiętam jeszcze w 2000 przeżywaliśmy ten rok święty, jubileuszowy, kiedy był na stolicy Piotrowej jeszcze wtedy nasz rodak, święty Jan Paweł II, kiedy zamykał Wtedy ten rok jubileuszowy, kiedy się kończył, rok 2000, powiedział, że kończy się ten rok jubileuszowy, wtedy 25 lat temu, ale serce Boga, serce Jezusa jest ciągle otwarte i z tego serca Bożego, serca Pana Jezusa płyną łaski, płynie zdrój nieustannych łask do każdego z nas. I za to trzeba Panu Bogu dziękować, że doczekaliśmy, czy doczekamy kolejnego za 25 lat, w 2000 wtedy będzie 2050 rok, no to już jest wszystko wielką tajemnicą w rękach Pana Boga. Może doczekamy, daj Boże, ale doczekamy może 2033 rok, to będzie nadzwyczajny rok, też jubileuszowy rok odkupienia 2000 lat od zbawczej śmierci Jezusa na krzyżu. Ten rok jubileuszowy obchodzimy pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. Piękne jest to hasło, które nam uświadamia tę bardzo ważną prawdę, że tutaj nie mamy na tym świecie stałego, trwałego miejsca. Jesteśmy gośćmi, jesteśmy pielgrzymami, ale pielgrzymami, którzy mają nadzieję. Nadzieję na spotkanie się kiedyś z Bogiem twarzą w twarz. Tutaj Pana Boga poznajemy, tutaj Go wyznajemy, tu się z Nim spotykamy, tutaj uczestniczymy w Eucharystii, słuchamy Jego słowa, przystępujemy do sakramentów świętych poprzez wiarę, ale wierzymy w to głęboko, że kiedyś z naszym Panem, z naszym Stwórcą i Zbawicielem spotkamy się po zakończeniu tego ziemskiego życia, naszego pielgrzymowania. A więc jesteśmy pielgrzymami nadziei. O tym nam Ojciec Święty, zmarły Franciszek przypominał, kiedy ustanowił ten rok właśnie jubileuszowy 2025. Ten rok łaski dany nam od Boga jest zaproszeniem dla nas wszystkich, aby, moi drodzy, pogłębić nasze też życie duchowe, otworzyć się też na potrzeby drugiego człowieka. Jest to też ważny moment dla całego świata, który potrzebuje też, widzimy, nadziei, potrzebuje pokoju w obliczu tych strasznych wojen, konfliktów i kryzysów. To jest coś niesamowitego, wielka porażka tak naprawdę świata. Ojciec Święty, pamiętacie, Franciszek mówił, że nie mamy wznosić murów między narodami, między sobą, ale budować mosty. Każda wojna jest czymś strasznym, jest wielką porażką ludzkości. Widzimy, ile przynosi zniszczenia, ile przynosi ofiar. Przybywamy do sanktuarium też dzisiaj Matki Bożej Pokoju właśnie. I aby o ten pokój też dla całego świata, moi drodzy, prosić Boga, prosić o łaski dla nas, pielgrzymów nadziei.
Przybywamy do kościoła jubileuszowego, aby uzyskać łaskę odpustu zupełnego dla siebie lub dla naszych bliskich zmarłych. To też wielka łaska roku świętego, roku jubileuszowego. A jesteśmy przecież w kościele, nasz kościół, nasza bazylika, Sanktuarium Matki Bożej Pokoju jest takim miejscem właśnie z kościołem jubileuszowym. Tutaj, moi drodzy, trwa ta nieustanna modlitwa od kiedy powstało to sanktuarium, przede wszystkim o ten pokój. Od 1640 roku mamy tutaj w głównym ołtarzu naszej stoczkowskiej świątyni w prezbiterium piękny barokowy ołtarz, cudowny obraz Matki Bożej Pokoju, sprowadzony przez biskupa Mikołaja Szyszkowskiego w 1640 roku z Rzymu. Jest to kopia obrazu Salus Populi Romani, ocalenie ludu rzymskiego, a sanktuarium powstało właśnie jako podziękowanie Panu Bogu, Matce Bożej za zawarty pokój, rozejm w trudnych czasach w pierwszej połowie XVII wieku, w czasach, kiedy w naszej ojczyźnie, w Rzeczypospolitej brakowało pokoju, kiedy była zagrożona nasza wolność, nasza suwerenność, niepodległość. Został podpisany pokój, zawarty rozejm w sztumskiej wsi Malborka 12 września 1635 roku na 26 lat. I ksiądz biskup chciał podziękować Panu Bogu na chwałę Pana Boga, na cześć Matki Najświętszej. Wybudował właśnie tę piękną świątynię naszą, która nosi tytuł Bazyliki Mniejszej, z tym pięknym, cudownym obrazem koronowanym 42 lata temu przez świętego Jana Pawła II. A więc ta modlitwa tutaj o pokój płynie nieustannie do Boga od 385 lat, a w naszych czasach widzimy, brakuje tego pokoju, brakuje też pokoju między nami, tej jedności, też pokoju w relacjach międzyludzkich. Dlatego o ten pokój tutaj prosimy, modlimy się o zakończenie wszelkich wojen, wszelkich konfliktów zbrojnych. A my też czasami walczymy, walczymy w małżeństwach, walczymy w relacjach pokoleniowych, sąsiedzkich też. Jest o co Pana Boga prosić. Przez wstawiennictwo Matki Bożej Pokoju, abyśmy byli apostołami pokoju w naszych też środowiskach, tam gdzie żyjemy, gdzie nam przyszło żyć, pracować, zmagać się też i cierpieć, żebyśmy wnosili ten Boży pokój tam, gdzie Pan Bóg nas posyła właśnie po zakończeniu tych dzisiejszych uroczystości czy jutro. Przybywamy dzisiaj do sanktuarium, aby właśnie modlić się w tej intencji, ale też i modlić się, moi drodzy, w intencji naszych rodzin, w intencji małżeństw, małżonków, aby tak jak błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński nas uczył, rodzina, żeby była Bogiem silna.
Teraz, kiedy mamy swoje lata, przeszliśmy pewien etap naszego życia, jakżeż trzeba Panu Bogu dziękować za nasze rodziny, za naszych rodziców, że nam przekazali, moi drodzy, to co najpiękniejsze. Przekazali nam życie, przekazali nam wiarę, wartości chrześcijańskie, wychowanie. Człowiek może tego kiedyś nie doceniał. Też chodził do szkoły, uczył się, czasami grymasił, sprzeciwiał się rodzicom, nie zgadzał się, prawda, czego rodzice chcą, wymagają od nas. Ja pamiętam w swoim tam dzieciństwie człowiek by biegał, jeździł na rowerze, piłkę grał, prawda? Rodzice przypominali o nauce, przypominali o niedzielnej mszy świętej, przypominali o codziennej modlitwie. Ja to pamiętam jako dzieciak, mama mnie pytała, czy odmówiłeś pacierz wieczorny, czy odmówiłeś pacierz poranny. Jakie to wtedy było ważne, nie zawsze człowiek do tego przywiązywał wielkiego znaczenia. Rodzina ma być Bogiem silna. Pamiętamy to zawołanie błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. I na ten temat została zorganizowana właśnie ta piękna dzisiaj konferencja. Przybyli profesorzy, prelegenci właśnie, na którą zostali zaproszeni z wykładami, aby nas też ubogacić właśnie tymi treściami, które przygotowali i które nam przekazują. Moi drodzy, tak bardzo zależało błogosławionemu kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu właśnie na przyszłości Polski, na przyszłości naszych rodzin. Ksiądz Krzysztof nam pokazał w swoim wykładzie, w swoim referacie w latach, jeśli dobrze pamiętam, 1900, księże Krzysztofie, 20, 2020, ile zostało zamordowanych w Polsce dzieci? 35, tak dobrze pamiętam? Ponad 35 milionów, zobaczcie, zostało zamordowanych istnień w naszej ojczyźnie. Ponad 35 milionów przez 100 lat w naszej ojczyźnie. Wtedy, kiedy właśnie żył też i kardynał Stefan Wyszyński, który o tym mówił, który właśnie cierpiał też za te wartości, które głosił, bo tak bardzo zależało przecież kardynałowi Wyszyńskiemu na rodzinie, żeby była Bogiem silna. W rodzinie widział przyszłość Kościoła, przyszłość świata. Wypisałem sobie takie piękne tutaj myśli właśnie na temat rodziny, jaka jest misja małżonków. Warto o tym sobie przypominać. Środkiem uświęcenia dla katolickich małżonków, zdaniem prymasa, jest zrodzenie potomstwa. Dać życie jest to najważniejsza sprawa w życiu rodziny i największy zaszczyt. Nigdy nie dokonacie niczego więcej. Dzieciątko, które wychodzi spod serca matki, ma życie wieczne, głosił prymas, i żyje wiecznie. Zobaczcie, dzieciątko, które wychodzi spod serca matki, ma życie wieczne i żyje wiecznie. Naród nauczał błogosławiony Stefan Wyszyński. To rodzina rodzin. Naród powstaje z rodzin. Wyszyński przypomniał. Jakie będą rodziny, taki będzie i naród.
Gdy rodziny będą zwarte, wierne, nierozerwalne, narodu nikt nie zniszczy. Zobaczcie, piękne słowo. Gdy rodziny będą właśnie zwarte, wierne, nierozerwalne, narodu nikt nie zniszczy. Prymas o głównym obowiązku mówił rodziców. Rodzice, aktualne to słowa są dzisiaj. Rodzice mają także obowiązek stawać w obronie praw swojej rodziny, własnych dzieci, a szczególnie prawa do wychowania ich według własnego światopoglądu. Toczy się batalia dzisiaj w naszych czasach właśnie o ten światopogląd, jaki ma być właśnie w rodzinie, w małżeństwie, w szkole. Przypomnę te słowo. Rodzice mają także obowiązek stawać w obronie praw swej rodziny i własnych dzieci, a szczególnie prawa do wychowania ich według własnego światopoglądu, według własnego sumienia. Nieprzypadkowo, moi drodzy, dzisiejsze nasze spotkanie na ten temat właśnie odbywa się tutaj, w Stoczku Klasztornym, gdzie prymas był więziony, prawie cały rok przebywał, gdzie też cierpiał, gdzie składał ofiarę Bogu ze swojego życia, gdzie też się modlił o Kościół, ojczyznę, modlił się za naród, modlił się za rodziny, małżonków, któremu tak bardzo zależało przecież na przyszłym losie naszej ojczyzny, na losie Polski. Moi drodzy, dzisiaj, kiedy patrzymy na to wszystko, co wydarzyło się 72 lata temu, tutaj właśnie w Stoczku Klasztornym oczami wiary, z perspektywy też patrzymy minionych, minionych lat czasu, to zauważamy, że właśnie w Stoczku Klasztornym tutaj, w drugim miejscu więzienia, w miejscu więzienia kardynała Stefana Wyszyńskiego, naprawdę dokonały się wielkie rzeczy. Ja tutaj odkrywam te wielkie rzeczy, które dokonały się w życiu prymasa, a też można powiedzieć, dokonują się też w życiu, dokonały się w życiu Kościoła. Te wielkie rzeczy dokonały się w jego osobistym życiu, tutaj kiedy był w trudnych warunkach, był w więzieniu, ale też te wielkie rzeczy właśnie dokonały się potem w życiu naszego Kościoła w Polsce, kiedy wyszedł prymas z więzienia. To tutaj, moi drodzy, trzeba nam o tym przypominać, w Stoczku Klasztornym 8 grudnia 1953 roku, w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, ksiądz prymas oddał się w całkowitą niewolę Chrystusowi Panu przez ręce swej najukochańszej matki, tak pisze w zapiskach więziennych. Ksiądz prymas podczas uwięzienia nigdy nie był tutaj przed cudownym obrazem, tak jak my teraz jesteśmy zgromadzeni na Eucharystii. Nie był ani razu, ani jednej mszy świętej w czasie uwięzienia tutaj nie odprawił, w czasie uwięzienia swojego na tym ołtarzu.
Ponieważ to przejście, wychodzimy na krużganki, wchodzimy do klasztoru, to przejście wtedy było naprawdę nawet zamurowane. Nawet nie wiedział ksiądz prymas do końca w czasie uwięzienia swojego, że tutaj w tej stoczkowskiej świątyni jest cudowny obraz Matki Bożej Pokoju. Chociaż odczuwał tutaj, jak pisał, niewytłumaczalną obecność Matki Bożej w tym miejscu. Funkcjonariusze, którzy go pilnowali, ponad 60 funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa nie pozwolili prymasowi tutaj przyjść do kościoła, żeby mógł odprawić jedną mszę świętą. Akt oddania się Matce Bożej w stoczkowskim więzieniu doprowadził, moi drodzy, go z czasem do zrozumienia, że jego osobista droga może stać się drogą Kościoła w Polsce. I to odkrył, zobaczcie, ksiądz prymas tutaj, w czasie uwięzienia w Stoczku Klasztornym, że jego osobista droga wiary, droga maryjnego życia może stać się drogą maryjną Kościoła w Polsce. I stała się tak. Dokonał tego aktu oddania się milenijnego Matce Bożej, właśnie zawierzając Maryi, oddając w opiekę Maryi cały nasz naród polski w tym akcie milenijnym 3 maja 1966 roku. Błogosławiony Stefan Wyszyński podczas odwiedzin tutaj sanktuarium Matki Bożej, a przybył, kiedy wyszedł z więzienia, mija półtora roku, przybył 28 kwietnia 1958 roku, powiedział w homilii takie słowa: nie wiedziałem wtedy, no czyli w czasie uwięzienia, że byłem tak blisko obrazu Matki Bożej, słynącego łaskami. Gdy słyszę, jak się tu modlicie i śpiewacie, widzę, że byłem pod potężną opieką mojej i waszej Pani i odczuwałem jej zwycięską pomoc, zwycięską opiekę. A po latach ksiądz prymas wróci do tego momentu, kiedy zawierzył się Matce Bożej, minie 25 lat i podczas spotkania z księżmi archidiecezji warszawskiej, podczas spotkania opłatkowego 23 grudnia, to było 1978 roku, wypowie takie słowa: trudno jest mówić o wielkich tajemnicach, które się dzieją. 8 grudnia upłynęło 25 lat, gdy w Stoczku na Warmii zrozumiałem znaczenie Matki Najświętszej w Kościele Polskim, jako siły jednoczącej, siły, w imię której można poruszyć Polaków i zmobilizować ich dla każdej wielkiej i słusznej sprawy. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj w Stoczku na Warmii w czasie uwięzienia prymas zrozumiał znaczenie Matki Najświętszej w Kościele Polskim.
Dzień Pamięci, który obchodzimy kardynała Stefana Wyszyńskiego, moi drodzy, to wspaniała okazja do przypomnienia nam wszystkim postaci i nauczania też wielkiego prymasa tysiąclecia, a szczególnie przypomnienie tego, co dokonało się tutaj podczas uwięzienia w Stoczku Klasztornym. Szczególnie młode pokolenie powinno dobrze poznać tego wielkiego Polaka, jego nauczanie, zasług dla Kościoła, ogromne zasługi dla Kościoła naszej Ojczyzny, którą kochał bezgranicznie, którą kocham więcej, jak nauczał, mówił, niż własne serce, oraz jego wielki wkład w odzyskanie wolności. Moi drodzy, dla nas wszystkich ksiądz prymas pozostanie zawsze wielkim autorytetem duchowym i moralnym. Potrzebujemy właśnie w dzisiejszych czasach takich ludzi, takich pasterzy, potrzebuje świat, Polska, Kościół, potrzebuje też szkoła, aby kształtować młode pokolenia właśnie w oparciu o prawdziwe wartości i w duchu odpowiedzialności za przyszłość naszej ojczyzny, przyszłość Kościoła w naszej ojczyźnie. Mówił kardynał Stefan Wyszyński, jest tam jego portret w kaplicy więziennej i te piękne, bardzo głębokie w swojej treści słowa. Życie trzeba przeżyć godnie, mówił, bo jest tylko jedne. Tak przeżywał swoje życie ksiądz prymas, przeżywał właśnie to życie godnie każdą chwilę ziemskiego życia, na wolności i więzieniu. Powiedział, jest łaską być w więzieniu i jest łaską wyjść z więzienia. Takie słowa może powiedzieć naprawdę człowiek wielki, człowiek wielki przeżywający swoje życie właśnie z godnością. Jest łaską być w więzieniu, powiedział kardynał Stefan Wyszyński, jest łaską wyjść z więzienia. Nigdy się nie skarżył, nie narzekał, z miłością, godnością odnosił się do tych, którzy go krzywdzili. A pod koniec okresu swojego ziemskiego życia powiedział kilka dni przed odejściem do domu Ojca: całe moje ziemskie życie, powiedział, to był Wielki Piątek, a więc niósł ten krzyż właśnie, szedł za Chrystusem. Całe moje ziemskie życie, powiedział błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, to był Wielki Piątek. Patrzeni dzisiaj przykład księdza prymasa, starajmy się również nasze życie przeżywać, moi drodzy, też godnie, tak jak on to czynił, idąc przez życie drogą wiary i naśladując Chrystusa, dobrego pasterza. I na koniec jeszcze takie nawiązanie bardzo ważne do dzisiejszego Słowa Bożego. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii kieruje do nas bardzo ważne słowa, słyszeliśmy. Ja jestem dobrym pasterzem, dobry pasterz daje życie swoje za owce. Takim dobrym pasterzem, na wzór najlepszego oczywiście pasterza Jezusa Chrystusa, najwyższego pasterza, był błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński. Słuchając dzisiaj pierwszego czytania, można powiedzieć, że tak jak Prorok Jeremiasz w czasach Starego Testamentu, tak błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński był takim właśnie prorokiem w naszych współczesnych już czasach. Tak jak Bóg powołał proroka Jeremiasza, aby był przywódcą duchowym dla narodu izraelskiego w VI wieku przed Chrystusem, przez 40 lat zapowiadał upadek państwa, niewolę oraz proroctwa głoszące oswobodzenie z niewoli i ostateczne zwycięstwo. Tak błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński był takim przywódcą duchowym Kościoła w Polsce w czasach bardzo trudnych, w czasach niewoli komunistycznej. Prorok Jeremiasz, słyszeliśmy, wymawia się, że nie umie mówić, bo jest młodzieńcem, a Pan odpowiedział mu: nie mów, jestem młodzieńcem, gdyż pójdziesz dokądkolwiek cię poślę i będziesz mówił cokolwiek ci polecę. Nie lękaj się ich, bo jestem z tobą, by cię chronić. Można powiedzieć, że te same słowa Bóg skierował i do błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, kiedy pełnił posługę prymasa, a szczególnie podczas uwięzienia. Nie lękaj się, bo jestem z tobą, by cię chronić w tym trudnym czasie dla ciebie. Liturgia słowa właśnie nam, moi drodzy, przypomina o tym, że każdy z nas właśnie jest wezwany przez Chrystusa do głoszenia Ewangelii i dawania świadectwa o Nim całym swoim życiem, gdzie w rodzinie, w szkole, w parafii, wszędzie tam, gdzie przebywamy, nawet w więzieniu, tak jak to czynił przez ponad 3 lata błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński. A teraz już z nieba nas wspiera, oręduje za nami u Boga i wyprasza nam, pielgrzymom nadziei, potrzebne łaski, abyśmy mogli osiągnąć zbawienie, osiągnąć życie wieczne, co daj Boże. Amen.